Dzień dobry Państwu, w tymże wideo, tym razem znowu w tej scenerii, będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i zastanowimy się nad kolejnym mitem naszych czasów, mianowicie mitem przeludnienia, wzrastającej szybko populacji, zjadających się wzajemnie ludzi itd., itd. Patrząc na demografię nie tylko krajów rozwiniętych, ale także i dużej części krajów bliskowschodnich, jak również krajów Ameryki Łacińskiej, czy krajów azjatyckich, jak Japonia, South Korea, czy nawet już Tajlandia. O ironio, a Tajowie przecież to naród słynny ze swego wigoru, także tego wigoru reprodukcyjnego. Patrzymy i widzimy katastrofę demograficzną, która w ciągu ostatnich 10-12 lat nawiedziła te kraje i postępuje dalej mimo częstych wysiłków rządów w niektórych krajach, żeby ją zatrzymać. W związku z tym, czy naprawdę grozi nam przeludnienie? Ja uważam, że nie. Grozi nam właściwie zapaść populacyjna, a co za tym idzie niedobór młodych ludzi. W związku z tym ludzi, którzy zawsze dźwigali największe brzemię egzystencji świata tego, ponieważ wykonywali najwięcej obowiązków i najwięcej się uczyli, a także mieli najwięcej nowych idei z racji tego, że są młodzi i widzą świat trochę inaczej niż już przyzwyczajeni do niego i dostosowani starsi. W związku z tym widzę dwa poważne zagrożenia. Raz, że spadek liczby młodej siły roboczej w następnych latach, który jest drastyczny i będzie się jeszcze najprawdopodobniej pogłębiał, jeśli nic się nie odwróci, plus drastyczny spadek, to już następuje, nowych idei, nowych rozwiązań naszych aktualnych, starych i nowych problemów, które przyjdą. W związku z tym jeszcze wzrastamy globalnie jako populacja ludzka, ale jeśli to dalej pójdzie, to już będzie trwało zupełnie niedługo. A i znając rzeczywistość, spore kryzysy, a właśnie taki obecnie już ma miejsce, częściowo wywołany sztucznie, jak przez ostatnie 2 lata, częściowo już nadchodzący, jeśli popatrzymy na wyniki ekonomiczne z lat 2000, zwłaszcza 18-19, zwłaszcza 19, to jeśli będzie to dalej postępowało szybko, w wielu miejscach liczba ludności spadnie, plus wielki kryzys demograficzny oraz wmówienie ludziom, że posiadanie dzieci przecież to jest zabijanie planety, że traktujemy siebie jako rak na planecie, a co się robi z rakiem? No, raka się usuwa <laughs> albo na niego się umiera, czyli nic dobrego. Ogólnie przez niego się cierpi. W związku z tym, jak już mówiłem, mamy obecnie kolejną lewicową rewolucję, tym razem rewolucję antyludzką w wymiarze ogólnym i polega ona na tym, że przez głupie ideologie sieje się wielu ludziom słabszym umysłowo, którzy nie są w stanie się oprzeć tym ideologiom i tej propagandzie, nienawiść do samych siebie, która głównie manifestuje się w tym, że przestajemy Posiadać wystarczającą liczbę potomstwa i się nim dobrze zajmować. No i jeszcze do tego współgra z tym dobrze dobrobyt i podejście konsumpcjonistyczne, ale to wszystko idzie razem. O tym pewnie jeszcze nie raz będę mówił, ale przesłanie tego filmiku jest proste. Nie grozi nam przeludnienie, grozi nam właśnie stopniowe, a nawet szybkie wyludnianie się i załamanie się naszej cywilizacji, gdyż liczba osób potrzebnych do utrzymania maszynerii oraz struktury oraz infrastruktury, które nam służą, pośród których żyjemy i bierzemy je za dane nam z góry, ponieważ mamy je od urodzenia. Niemniej jednak utrzymanie ich w stanie funkcjonalnym wymaga współdziałania i współpracy wielu ludzi, których już zaczyna brakować. Zwłaszcza w odniesieniu do ludzi kompetentnych, którzy są w wielu kwestiach, zwłaszcza ci, którzy robią robotę na tak zwanym froncie, to zwłaszcza chodzi o ludzi młodych. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.